Nasi uczniowie z okazji jubileuszu postanowili wybrać się w podróż sentymentalną po dawnych czasach i powspominać, jak to u nas bywało przez te trzydzieści sześć minionych lat. Oczywiście z przymrużeniem oka. Pozwólcie więc, drodzy goście, że i was zabierzemy w tę podróż. Dlatego prosimy, popatrzcie i posłuchajcie. Pragniemy oznajmić wszem i wobec, iż za chwilę rozpocznie się doniosła uroczystość jako znak upływu czasu i wielkiego święta tej oto wszechnicy oświatowej i całej społeczności pedagogów i żaków. Są małe i duże rocznice. Rocznica urodzin, ślubu lub rocznica, która o czymś przypomina. Na przykład, że ciocia zapomniała wyłączyć żelazko, co wiąże się z piątą rocznicą wizyty Straży Pożarnej w naszym domu. Albo dziesiąta rocznica pobytu wujka na wczasach w Zakopanem, gdzie miał on bliskie spotkanie z niezbyt przyjaźnie nastawionym baranem, co skończyło się dziesiątą rocznicą pobytu wujka w szpitalu. Ale my dzisiaj nie o takich rocznicach będziemy mówić. Nasza uroczystość związana jest z trzydziestą szóstą rocznicą istnienia naszej szkoły. Z tym faktem wiąże się tyle ciekawych wydarzeń, miłych i ważnych chwil, o których pragniemy dziś wspomnieć. Zapraszamy na koncert wspomnień. Przeżyjmy to jeszcze raz.
W czasie przedstawienia nie wolno chrapać, żeby nie obudzić kogoś z publiczności. Nasz szkolny zespół teatralny ma tę zaletę, że większość jego aktorów ma złą dykcję. W ten sposób publiczność nigdy nie rozumie, co aktorzy mówią i dlatego nie wygwizduje programu. Poza tym, co tam? Przecież publiczność nie może gwizdać, kiedy ziewa. No to zapraszam na program, być może, ja tam nie wiem, artystyczny.
I ja tutaj tylko na chwilę. Pięć minut i tyle. Powiem i już mnie nie ma. Albo nie powiem. Trema. Ludzie się tutaj wybrali. Czy ja wiem, kto tu jest na sali? Najpierw się opowiada i opowiada. A może jest miejska rada? Albo ktoś inny z naszego miasta i potem w serwisie mnie opisze. Przed znajomymi, przed młodzieżą, że byłam nudna. I uwierzą. I co? Skończyć mam marnie. Wystarczy. Sensu nie ma. Nie mówię, trema.
Dziś jest tu gości wielka parada. Skompromitować się nie wypada. Trzeba dobrze wypaść przy każdym słowie. Musicie stanąć na głowie.
Uwaga, uwaga! Tu stacja Świdwin. Pociąg osobowy z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego wjeżdża na tor przy peronie piątym. Pociąg kończy bieg. Podczas wysiadania z pociągu pasażerowie proszeni są o zachowanie szczególnej ostrożności.
Stoi na stacji lokomotywa, wielka jak szkoła, aż pot z niej spływa. Stoi i sapie, ledwo już zipie, czeka na remont, bo tynk się sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie, ogromne, jest się czym chwalić. W pierwszym dyrekcja, każdy jej słucha, bo grozi, parska i gniewem bucha. Czasem zaś z musu i od niechcenia różne wydaje rozporządzenia. W drugim wagonie też jest prześlicznie. Siedzi w nim grono pedagogiczne. Piją herbatę i myślą skrycie, jakby tu uczniom utrudnić życie.
W trzecim globusy, mapy, probówki, cyrkle, ekierki, gwoździe, żarówki, jeden kościotrup z wesołą miną i rozstrojone stare pianino. W czwartym harmider, krzyki, hałasy. To jadą dzieci, te starsze klasy.
A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nawet nie wiem, co się w nich mieści. Nowe programy, stare lektury, ciągłe reformy i plany z góry. Zbiór obowiązków, nagród i nagan. Słowem w dwóch słowach, wielki turaban.
Od dzwonka do dzwonka, bez chwili wytchnienia, wkuwają uczniowie regułki, twierdzenia. Już dymią im głowy, wylazły im oczy, a pani w te głowy wciąż tłoczy i tłoczy. Pytania, klasówki, sprawdziany, dyktanda i sypią się pały i w domu wymówki. Choć czasu brakuje, choć uczeń wciąż duka, by szybciej, by prędzej, by szła ta nauka.
Chodzę do szkoły, bo każdy gdzieś chodzi. Starsi do pracy, a do szkoły młodzi. Często jest mi dobrze, a czasem niewygodnie. Wciąż ta myśl, nie mogę się uwolnić od niej, że jeszcze tylko maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły, koniec roku za pasem. Stopnie na cenzurze, tata czeka z pasem. I rób ta co chce ta, ale najpierw pomyśla. Już koniec nauki, błąka mi się Tak, że jeszcze tylko. No co, już nic nie zostało. To znaczy? Wakacje, znowu są wakacje, na pewno mam rację, wakacje znowu są. Wakacje, znowu są wakacje, na pewno mam rację, wakacje znowu są.
Choć lata mijają, wciąż żyje ta szkoła, w której wspomnień nadeszła dziś pora. Czy pomyśli o niej czasem przeszłość przywoła? Młodzież do żartów skora? Czas śmignął galopem w tej szkole. W teczkach, w zeszytach my szkolne mole. Niesiemy te lat trzydzieści sześć. Co z tych lat w głowach zostało? A w oczach, a w sercach? Co się dziś mieści? Chyba nie mało, nie mało.
Jak pory roku Vivaldiego zmienia się szkoła w naszych oczach. Powiedz nam, szkoło, coś miłego. Nie pędź tak proszę, daj odpocząć. Życie szkolne jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj zabrzmiał pierwszy dzwonek, dzisiaj czas wspominać losy. Życie szkolne jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj zabrzmiał pierwszy dzwonek, dzisiaj czas wspominać losy.
Mili goście, pozwólcie przedstawić sobie najbardziej szacowną postać naszej szkoły. Oto kronikarz i jego dzieło, które pomoże nam odtworzyć trzydziestosześcioletnią historię naszej szkoły.
Sięgnijmy pamięcią wstecz. Co działo się trzydzieści sześć lat temu? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, po długotrwałych staraniach władz miasta, zapada decyzja o budowie w mieście nowej szkoły podstawowej. Zima była bardzo łagodna i cały czas trwały prace pod budową szkoły. Dokonano niwelacji terenu, ogrodzono działkę, robiono wykopy pod budynek szkoły. W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku kombinat budowlany w Kołobrzegu rozpoczyna budowę nowej placówki oświatowej.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Świdwinie. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel Świdwinie. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom Świdwinie. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom. Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Świdwinie. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel Świdwinie. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom Świdwinie. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom.
W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku zapadła decyzja władz wojewódzkich, iż pomnikiem sławiących czyny osadników wojskowych będzie nowa świdwińska szkoła czwórka. Powołano społeczny komitet budowy szkoły pomnika, w skład którego weszli Eugeniusz Jakubaszek, Stefan Kobojek, Stanisław Śliwa, Leopold Ostrowski, Józef Pietraszek i wielu innych przedstawicieli władz, instytucji i organizacji. Wystosowano apel do społeczeństwa o wsparcie finansowe świdwińskiej budowy.
Nie pamiętasz, bo nie możesz, byłeś wtedy małym chłopcem, gdy twój ojciec z karabinem szedł na bój. Wśród wystrzałów, huków bomb bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować piękny dom, nowy dom. Patrzysz w niebo, widzisz błękit i lecący sznur łabędzi, i do szkoły znów spokojnie możesz iść. Ale wtedy, ale wtedy zamiast białych łabędzi czarne skrzydła samolotów i huk bomb, wystrzały bomb. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym, jaki długi i szeroki jest nasz świat.
Chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, miłość niech okryje wojny ślad z dawnych lat.
Sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. Trwają jeszcze gorączkowe prace przy zakończeniu budowy szkoły. Czas nagli, oby zdążyć do pierwszego dzwonka. Dyrektor szkoły, pan Henryk Klaman, gromadzi szanowne grono pedagogów i innych pracowników szkoły. Dyrekcja i nauczyciele dwoją się i troją, by nowy i pusty budynek wyposażyć w najbardziej podstawowe sprzęty, takie jak kreda, tablica, ławki, różne pomoce, by w szkole było miło i przytulnie. Trzeci dzień września, osiemdziesiąty piąty rok. Nareszcie szkoła żyje. Rozbrzmiewa wesoły gwar uczniów. Uroczystość otwarcia długo oczekiwanej placówki oświatowej przyciąga wielu gości, rodziców, ciekawskich. Przez trzydzieści sześć lat nasza szkoła przechodziła liczne reformy. Była szkołą podstawową, zespołem szkół, gimnazjum, a teraz ponownie jest szkołą podstawową z oddziałami jeden osiem.
Nasza szkoła to miejsce, które najlepiej znamy. Wszyscy, bez żadnych wyjątków. My naszą szkołę kochamy. Podwórko szkolne to teren najbardziej nam bliski na ziemi. W zimie śnieg na nim leży, a latem trawa zieleni. Gdy słońce świeci na niebie, wesoła jest nasza szkoła, smutniejsza zaś, gdy się zjawi pan deszcz i chmury przywoła. Czasami z naszej szkoły, w której co dzień się uczymy, widać dalekie krainy, nieznane lądy, wyżyny. Gdy spojrzysz na naszą szkołę, to stwierdzisz, że ona rośnie. Naprawdę, w sercach uczniowskich, w ich wiedzy i wspólnej trosce.
Na życie patrzysz bez emocji, na przekór czasom i ludziom wbrew. Gdziekolwiek jesteś, w dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk. A ty z daleka, bo tak lepiej i w razie czego nie tracisz nic.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, wzburzony tłum. I jeden szczegół wzrok twój przykuł, ogromne morze ludzkich głów. A speaker cedził ostre słowa, od których nagła zbierała złość. I począł w tobie gniew kiełkować, aż pomyślałeś, milczenia dość. Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.